Witam serdecznie, trygon ognia, barany, lwy oraz strzelce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od trzynastego do dziewiętnastego czerwca. No i sprawdzimy energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania partnerskie, miłosne, roczne, z odpowiedziami na Wasze pytania, także kochani, serdecznie zapraszam. Podczas pełni czternastego czerwca robię rytuały oczyszczające, także również zapraszam, warto się raz w miesiącu podczas pełni porządnie oczyścić. No i jeśli macie ochotę, kochani, na bransoletki ręcznie robione z naturalnych kamieni, ze znakami zodiaku, zapraszam do działu Karty Społeczność, tam znajdziecie ofertę ze zdjęciami i opisami. trzynastego dziewiętnastego czerwiec, trygon ognia, zaczynamy od baranów. Kochani, zaczynacie z kartą śmierci, zmiana, transformacja, przewartościowanie życia, relacji, pracy. Tu może być wszystko. Was jest dużo, czytanie ogólne, dlatego tutaj każdy ma inną historię w życiu, inną sytuację. Dopasujcie to sobie do siebie. Tu będzie jakaś duża zmiana. Co Was może miłego spotkać? Siódemka kielichów, no jakieś nowe możliwości, kreatywność, dużo działania. Pomimo tego, że pojawia się konflikt z zewnątrz, pomimo tego, że tutaj jakieś osoby mogą być nieżyczliwe, może być jakaś kłótnia, może to być też konflikt wewnętrzny, to Wy sobie z tym świetnie radzicie, bo ja widzę, że i w pracy jesteście zadowoleni, tu jest usatysfakcjonowanie, tu jest generalnie spełnienie, ktoś Was może docenić, to i uczuciowo macie stabilizację, kochani, tak? Czyli trójka pentakli, to jest urządzanie własnego gniazdka, domu. Jeżeli nie mieszkacie razem, możecie pomyśleć o takim wspólnym zamieszkaniu. Tutaj będzie dla Was przede wszystkim ważne takie ognisko domowe, ciepło domowe. Niektórzy z Was mogą czuć się przeciążeni odpowiedzialnością za finanse, za rodzinę, natomiast no mówię, przeważnie tak jest, że po prostu jeżeli my bierzemy dużo na swoje barki, no to niestety to nas później obciąża. Także kochani, pomyślcie o sobie też, nie przeciążajcie się za bardzo. No i tutaj as mieczy, co Was może zasmucić? No przede wszystkim, jak będzie jakiś konflikt z kimś, kochani, to może Wam się go nie udać wygrać w tym tygodniu. Ta osoba może być przebiegła, bardziej przenikliwa. No z kimś tutaj po prostu dojdzie do konfliktu. Może baran, lew, strzelec, tak? Może po prostu z taką osobą nie będzie Wam po drodze, ale trzeba będzie zacisnąć zęby i po prostu gdzieś to wszystko postarać się no rozwiązać, tak? No kochani, no nawet jeżeli ktoś jest kłótliwy, a nie da się z tą osobą dojść do porozumienia, to po prostu odpuśćcie, bo szkoda Waszego zdrowia. Bez sensu, żeby w ogóle z kimś tutaj wchodzić w polemikę, no jeżeli ktoś jest uparty, no to niestety no nie ma sensu, bo tracimy zdrowie, tak?
No i jeśli chodzi o Wasze zdrowie, mamy kartę papieża. To są choroby dziedziczne, alergie, problemy z żołądkiem i też problemy z dwunastnicą. Także w tym tygodniu, kochani, karty radzą zwrócić na to uwagę. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas pełni i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Lwy, trzynastego dziewiętnastego czerwiec, co u Was, lwy? Kochani, przede wszystkim widzę jakieś problemy z używkami, leki, alkohol, tego typu sprawy. Zwróćcie uwagę, tu jest jakaś manipulacja, tu jest też jakaś toksyczność, także na to zwracamy uwagę. Coś karmicznego tutaj przychodzi albo odchodzi, dla jednych przychodzi, dla drugich odchodzi. I teraz tak, jeżeli jesteście w stałych związkach, może tak być, że poczujecie, że czas się uwolnić, tak? Odpłynąć na spokojne wody, gdzieś po prostu nie po drodze Wam z osobą, z którą się spotykacie. Teraz pomiędzy czerwcem a październikiem po prostu wychodzą takie uraniczne energie, wychodzi cała prawda, dużo związków będzie się rozpadało, będzie mnóstwo rozwodów, bo po prostu to, co nietrwałe, nieszczere, nieprawdziwe się rozpada. I tutaj przychodzi coś trwałego, tak? Coś solidnego, tu jakaś karma mm, zatacza koło. Może pojawić się ktoś, kochani, kto yy, wywiera na Was taki toksyczny wpływ. No i poczujecie w tym tygodniu, tak, że nie jest Wam po drodze. Brak ruchu, jakiś impas, niezdecydowanie, takie zawieszenie. Spójrzcie na tę całą sytuację z innej perspektywy. Przede wszystkim zastanówcie, czy warto w tym tkwić, czy warto w ogóle w to wchodzić, czy z tą osobą jest Wam po drodze, tak? W stałych związkach, kochani, no karty radzą, żeby więcej ognia było, tak? Więcej pasji, więcej namiętności, bo tu gdzieś to zaczyna dogasać. Ktoś też jeszcze tkwi w przeszłości jedną nogą, ktoś myśli o osobie z przeszłości, jeszcze ten rozdział nie został zamknięty. Tu trzeba coś, kochani, do końca przepracować, możecie się do kogoś chcieć odezwać, możecie spróbować jeszcze te relacje reanimować, aczkolwiek nie sądzę, żeby ta osoba była tym zainteresowana, ta osoba już odpłynęła na spokojne wody, prawdopodobnie jest z kimś innym w relacji, no i nie bardzo jest zainteresowana waszą osobą. Jeśli chodzi o pracę, mamy asa buław, tu jest działanie, aktywność, dużo się będzie działo. Możecie zmieniać pracę, możecie też, kochani, liczyć na więcej zleceń, a tym samym po prostu więcej zarobić. Też widzę sprawy urzędowe, sprawy w sądach, może o alimenty, może o jakieś inne rzeczy. Natomiast tutaj też musicie się uzbroić w cierpliwość, bo coś się bardzo przedłuża. Jeśli chodzi o zdrowie, dziewiątka kielichów, odwodnienie i uzależnienia, tak jak mówię, tak? Jeżeli ktoś tutaj nadużywa leków, alkoholu, no to przede wszystkim, kochani, na to karty radzą zwrócić w tym tygodniu uwagę. Ja Was zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas pełni, no i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. No i na koniec strzelcy, co tam dla Was, kochani?
Moje drogie strzelce, no więc tak, jeśli chodzi o uczucia, ryba, rak, skorpion albo ktoś ognisty, baran, lew, strzelec, natomiast ktoś tu wychodzi z uczuciami. Ktoś mówi o swoich uczuciach, ktoś może wyjść z pierścionkiem zaręczynowym, z ofertą wspólnego zamieszkania. Bardzo ładna karta, jakiś wyjazd też we dwoje się szykuje. No i takie spotkania pod osłoną nocy, no dużo też ktoś myśli o drugiej osobie. Jeżeli jesteście samotni, no to ktoś, kto Was do tej pory obserwował, wyjdzie z ofertą właśnie jakiejś randki, spotkania, miłego spędzenia czasu. Macie bardzo ładne karty. Tutaj też dwójka buław, ruszenie do przodu. Jeśli chodzi o pracę, fajnie, macie kartę siły, dużo kreatywności, będziecie działać, zostaniecie docenieni. Możecie liczyć na jakąś podwyżkę, premię. Tu, kochani, przede wszystkim używajcie sprytu w tym tygodniu, tak? Nie dajcie się gdzieś tam komuś zrobić w bambuko. Działajcie. Myślcie przede wszystkim o sobie, bo ja widzę, że sprawy uczuciowe i zawodowe bardzo ruszą z miejsca w tym tygodniu. Tu macie dużo energii, dużo ognia, jesteście w swojej energii. Także działajcie, kochani, tak? Co Was może zasmucić? Karta maga. No, kochani, ktoś może chcieć manipulować, nie do końca mówić prawdę, ktoś gdzieś tam przed Wami coś zataja, więc na to zwróćcie uwagę. Bo faktycznie jeszcze jakaś osoba nieszczera mi się tu pojawia w tych kartach. Ktoś jeszcze może się pojawić, kto tam nie do końca jest szczery, gdzieś Wam za plecami może tyłek obrabiać. Na to zwróćcie uwagę, no bo wiadomo, nie każdemu teraz można ufać. No i bądźcie na to wyczuleni. Zdrowotnie, kochani, kręgosłup, dolna część kręgosłupa, rwa kulszowa, korzonki, tego typu sprawy. Nie siadajcie na zimnych, betonowych podłogach, bo to bardzo łatwo o przeziębienie. Nereczki mi się pokazują, także to też w tym tygodniu zwróćcie uwagę, nie przeziębiajcie się, kochani. No i zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam Was na rytuały podczas pełni czternastego czerwca i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku zajrzyjcie do działu karty społeczność, tam jest pełna oferta wraz ze zdjęciami i opisami. Życzę udanego tygodnia, kochani, ściskam Was mocno i pozdrawiam.